Na Radziwiłła.
Siła ich.
Daj im Bóg zwycięstwo. Ogłosili mnie w całej Rzeczpospolitej jako okrutnika i hetmańskiego zaprzedańca. Kmicicowi już nikt nie będzie ufał. Wtedy nie nazywam się Kmicic, jeno Babinicz. Rozumiecie?
Rozumiemy, wasza miłość.
Ludziom zapowiedź w drodze, choćby z nich pasy darto. Nazywam się Babinicz.
A dokąd jedziemy, wasza miłość?
Do króla.
Matko Boska.